Witam Państwa. Pora na następny film z serii naprawy kampera. Od razu zmieniam kamerę do rzeczy. Popsuł się nam piec. Najpierw może włączę lampę, zobaczę, czy mi się uda. Minęło kilka dni od czasu, jak zacząłem ten wcześniejszy urywek filmu. Coś tam wypadło, nie mogłem dalej robić. Także zapraszam do kontynuacji. Muszę sobie przypomnieć, jak to wszystko tutaj wyglądało, więc wygląda to w następujący sposób. Jest awaria trumy. Polega ona na tym, że jak włączam tutaj piec, natychmiast zapala się czerwona lampka. Praktycznie po sekundzie, czy tam nawet krócej. No i tutaj otworzyłem tą klapkę, która jest tutaj tak, tak zamocowana. Ona otwiera się w ten sposób, że trzeba ją wypchnąć do góry. Ale nie spodziewałem się, że tyle siły trzeba w to włożyć i w ogóle, kurczę, no bałem się, że ona w ogóle pęknie, bo troszeczkę jest tak dziwnie to zrobione. No, następnie, co zwróciłem uwagę, widzicie tam, aha, tutaj po prawej stronie widać od razu, jaka jest wersja hardware'u tej płytki. Od wersji pięć zdaje się, ja mam wersję, jak widzicie, dwa. Od wersji pięć można do trumy podłączyć ten cyfrowy wyświetlacz, łącznie chyba z tym Bluetoothem, do którego się można podłączyć po Bluetoothie. Więc gdybym chciał mieć ten wyświetlacz, to i tak tą płytkę trzeba byłoby by wymienić. Natomiast to jest wersja dwa i ona się jeszcze dodatkowo różni tym, że troszeczkę inaczej te lampki chyba są tutaj wlutowane, czy tam po prostu umiejscowienie jest troszeczkę inne. No i tak jak widzicie, jest zielona lampka, która odpowiada tak jakby za, informuje o zasil-, zasileniu, a ta ostatnia lampka, taka czerwona, ona mruga. Raz mruga krótko, raz długo. Po czym następuje dłuższa przerwa. Wyłącza na chwilę i znowu zaczyna. I okazało się, że to jest kod błędu. Jeżeli krótko miga, to znaczy, że to jest tak jakby zero, jeżeli długo, to jest jeden, albo odwrotnie, już nie pamiętam. No i jeżeli się to rozpisze, na przykład zero, zero, jeden, zero i tak dalej, to jest osiem osiem tak jakby cyfr, osiem zer albo jedynek, to okazuje się, że to jest binarny kod, który można prze, przeliczyć na ten kod heksadecymalny i w internecie sprawdzić, co oznacza ten błąd. Troszeczkę to nie jest takie intuicyjne w, w tym, źle powiedziałem, troszeczkę to nie jest łatwe znaleźć w internecie, bo nie ma jednego miejsca, gdzie wszystkie kody są wypisane. Znaczy, coś tam znalazłem, ale to też później zależy od może modelu, z którego roku i tak dalej. W każdym razie no, doszedłem do tego, że to jest, zdaje się, zwarcie sensora podgrzewania tego wentylu Frost Control, to jest to. Z tym, że ja nie mam te, czegoś takiego. To jest sensor, który wchodzi tutaj, w ten, na ten, na te piny i tutaj nie ma żadnego, tu się nic, nic nie dzieje, także ja podejrzewam, że to jest walnięta elektronika, jeżeli już błędy, mm, fałszywe błędy tak jakby wskazuje. Więc e, ja już próbowałem ją wyłączyć, tutaj ruszyć tymi przewodami e, mniej więcej, żeby on załapał, żeby przestał widzieć ten błąd, ale nie udało się, więc będę następnym, następnym krokiem, który chcę zrobić, to jest wymontowanie całej płytki. No, wizualnie sprawdzę, czy tam coś może faktycznie hardware'owo coś, znajdę jakiś błąd, jakiś, jakiś problem. Chyba zamontuję ją jeszcze raz tak na prędce, zobaczę, czy może to coś po- pomoże. Przeczyszczę i tak dalej. Jeżeli nie, to będę musiał chyba wymienić tą płytkę. Ona kosztuje trzysta sześćdziesiąt euro chyba. No i teraz no, oczywiście wymienię wtedy już ją prawdopodobnie na wersję pięć, ewentualnie po to, żeby w przyszłości zamontować wyświetlacz z Bluetoothem. Także przystępuję do działania. Tu mam takie dwie śrubki z jednej, gdzie to jest? Tutaj z jednej i z drugiej strony. Nie wiem, czy to wystarczy, żeby od, od tą klapkę zdjąć. Nie czuję tam jakichś innych jeszcze yy, śrub. Także przystępuję i zobaczę, jak poszło. Po odkręceniu tych dwóch yy, śrubek widzę, że to chyba odchodzi ta cała klapka. Yy, no i tutaj widać tą płytkę. Yy, no i jeszcze zrobię taki test, że odłączę na chwilę. Patrzcie, tutaj coś. Jakiś taki... Nie, to kurz chyba.
Kurz chyba jest. Ale mimo wszystko mm, zrobię to w ten sposób, że najpierw odłączę jeszcze wszystkie kable od płytki. E, tak dmuchnę i przełączę je, przyłączę je jeszcze raz. Zobaczyć, e, co to da. I chciałbym wyjąć tą płytkę całkowicie, znaczy tą klapkę całkowicie. Nie wiem, czy mi się to uda zrobić, bo troszeczkę mi tutaj przeszkadzają oczywiście te przewody wszystkie. Ale może posiłuję się tak, zobaczę, no może nie, że posiłuję się, ale tak spróbuję lekko to zrobić. E, bo nie wiem dokładnie, jak ona tam się trzyma, ta klapka. Nie chcę tutaj pokiereszować czegoś. Także robię dalej. E, krótki taki update. E, ta płytka jest praktycznie wsunięta tutaj w takie e, za-, za-, zatrzaski. E, także bardzo łatwo ją e, wyjąć. Z tym, że jednego tego ostatniego e, konektorka nie mogę zdjąć. Tutaj ten taki biało-czarny kabel, z tego co widzę. Mm. Czy może z tamtej strony jest jakiś... Myślałem, że muszę coś podważyć albo yy, zaczepić, ale... Czy tam wcisnąć, żeby to wyszło, ale jakoś tak no nie mogę, z tym jednym nie mogę sobie poradzić. Także te wszystkie odczepiłem. Może je właśnie tak poruszam. Zaraz jak uda mi się wy-, wyjąć tą płytkę, to przedmucham i zobaczę, co dalej. Chciałem tylko Wam powiedzieć, że z tym jednym konektorem białym mam mały problem. No i słuchajcie, wyjąłem tą płytkę, udało się, no po prostu troszeczkę silniej musiałem pociągnąć, uważając, żeby oczywiście tego gniazda nie wyrwać. No i powiem szczerze, że tak na pierwszy rzut oka nie widzę jakichś tutaj problemów. No, nawet nie wiem za bardzo, czego się spodziewać, po jakie to mogą być uszkodzenia. Jeżeli już, to podejrzewam, że coś głębszego, ewentualnie jakieś gdzieś się coś rozlutowało, chociaż nie pasuje mi to troszeczkę na... Chociaż diagnozy, diagnoza to może być różnie za-, z-, zaimplementowana. Może być, że po prostu jakieś, jakieś połączenie lutowane się na, ukruszyło, czy zepsuło, powiedzmy, i gdzieś tam nie ma przejścia, a może to być spowodowane tym, że tutaj w tej, w tej komorze może być też ciepło, nie? Bo jednak ta, ten piec działa, a ja jeszcze zauważyłem, że tutaj mieliśmy troszeczkę takie, taką nieszczelność jakby na tym, to jest w-, ciepłe powietrze, które jest rozprowadzone po całym kamperze. Jeżeli tutaj ta rura wy-, wypadła i ona chyba, wydaje mi się chyba, że przy wyjmowaniu tutaj tej szafki mi się tutaj ruszyło, ale ona tak bardzo słabo tu się trzyma. Jeżeli ona była w, właśnie w ten sposób, to to ciepłe powietrze też w dużej mierze <laughs> szło do tej komory, także tu mogło być ciepło. Ja zawsze wiedzieliśmy, że to jest szafka, gdzie jest mega ciepło, dlatego nie zostawialiśmy tu na przykład jakichś, nie wiem, rzeczy do jedzenia, czekoladę i tak dalej.
Natomiast być może właśnie ta wysoka temperatura na dłuższą metę spowodowała, że ta płytka się zepsuła. No ale jeszcze, jeszcze raz powiem, jaki mam plan. Plan mam teraz taki, przeczyścić, jeszcze raz dokładnie przejrzeć i podłączę ją jeszcze raz. Wiadomo, konektorki wszystkie przy, przy wyjęciu i włożeniu tak jakby może troszeczkę załapią lepszy, lepszy kontakt i może to coś da, zobaczymy.
Słuchajcie, no nic tutaj nie widzę na tej płytce, pokażę wam tylko tutaj, oczywiście nie mam mikroskopu, tak telefonem próbuję to nagrać. E, jedyne miejsce, które mnie tak zastanawia, to jest tutaj właśnie przy, e, no gdzie mam szukać, no naj, najprawdopodobniej przy miejscu, w którym ma, jest wszczepiony ten, jest pozycja tego, e, kontakt tego sensora, którego, który niby ma błąd, a którego w ogóle nie ma. E, no i tutaj są takie te punkty właśnie lutownicze, ale kurczę, nie wiem, ja nie widzę tutaj jakiegoś grubego problemu. No tak chciałem wam tylko pokazać, jak, jak to sobie oglądam. E, płytka, wydaje mi się, że ona ma więcej warstw. To chyba nie są tylko dwie warstwy, góra, dół. Chociaż tak nie jestem pewien. Wydaje mi się, że, wydaje mi się, że jednak że ma kilka warstw, także nie, i tak nie jesteśmy, nie jestem w stanie dokładniej sprawdzić wizualnie. Ale tyle, o ile e, zerknąłem. Także w, przełączam, przyłączam ją jeszcze raz, zobaczę, czy ruszenie sensora mi coś dało. Słuchajcie, podłączyłem e, i praktycznie jest to samo. Także mm, pozostało mi tylko spróbować wymienić tą płytkę. Także pewnie teraz też kilka dni to potrwa, zanim ta płytka do mnie przyjdzie. I może nagram jeszcze filmik, jak już zamontowałem, albo jak montuję tą nową płytkę. Chociaż nie wiem, czy to jest ciekawe. Chciałem Wam pokazać po prostu, jak tutaj dobrać się do tej płytki. Powiem szczerze, że najtrudniejszą rzeczą to było zdjęcie tej klapki. To było najbardziej upierdliwe. Reszta to tutaj jest bardzo łatwo dostępna. Także być może do następnego ujęcia. Drodzy Państwo, następne ujęcie za kilka dni. Doszła płytka, już pokażę. Otóż wygląda tak samo, identyczna jest, tylko tutaj ma ten sticker inny, bo ma wersję pięć, czyli jest przystosowana już do tego panelu z Bluetoothem. Tego panelu, który Tutaj jest jeszcze analogowy, a można go wymienić na cyfrowy. Ja tego przynajmniej na razie nie będę robił, bo to będzie następne sto pięćdziesiąt euro pewnie, z tego co tam patrzyłem. Za tą płytkę dałem trzysta sześćdziesiąt i to jest nawet troszeczkę tam mini promocja typu dziesięć piętnaście euro, dwadzieścia mniej, ponieważ ona jest u, tak jakby używana, kupiona w Amazonie i dlatego wziąłem też używaną, bo była opcja Prima, czyli mogę bez problemu ją zwrócić. Gdyby mi nie działała, to po prostu ją wsadzam z powrotem i zwracam. Także myślę, że powiedziałem co trzeba i przystępujemy do zamontowania. I już pokazuję, albo sobie sam muszę przypomnieć, jak to tutaj wyglądało.
<clears throat> Wszystkie kable tutaj sobie wiszą. jeden, dwa, trzy. Także chyba nie ma tu tutaj przedłużać, tylko podłączę i zobaczę, czy, czy mi zadziała.
Tutaj mamy na razie wyłączone na, na zero.
No to proszę Państwa, podłączona jest płytka.
Wszystkie kable są podłączone tak jak powinny. Chyba przynajmniej. Teraz jeszcze
Tutaj możemy odkręcić yy, zawór gazu. W razie jakby nam chodziło, to od razu
zobaczymy, czy nam odpali piec. No i teraz sprawdzamy tutaj, e, załączymy i zobaczymy, co, co nam tutaj lampka powie. Nie ma się zapalić na, na czerwono od razu, jeżeli już to na pomarańczowo. E, trzy, cztery, start. Proszę Państwa, wygląda to dużo lepiej. Nie wiem, czy widać, ale jest pomarańczowy kolor. Zgaszę. O. I piec się odpala. Nie wiem, czy to słychać. Proszę, zobaczycie, jak się odpala piec. Najpierw słychać taką, taki wentylator. Później głośniej. Słychać zapalnik. I później płomień. Także proszę Państwa, jestem mega chyba zadowolony. Przynajmniej, przynajmniej na razie jest ok. Tutaj jak zgaszę światło, to widać pomarańczowe światełko oznacza, że piec się nagrzewa. Jest w takim trybie tak jakby szybkiego nagrzewania.
Także zostawię go może na chwilę. O właśnie, trzeba zobaczyć jeszcze te lampeczki może, jak one, co tam, co tam one pokazują. Aha, po prostu pomarańczowe. Czerwony też się świeci, tutaj wam pokażę. Czerwony też się świeci. Eee, czy tak ma być? Nie jestem pewien, bo nigdy tutaj nie zaglądałem tak naprawdę. Ale wychodzę z założenia, że tak. Także jestem chyba mega zadowolony. Przynajmniej widać, że to już ten problem, który występował, nie występuje. I najwyżej jeszcze może później dam znać, czy, czy wszystko jest w porządku za jakiś czas, za pół godziny, jak się już piec nagrzeje. A w razie jak będzie wszystko w porządku, to nie będę przedłużał filmiku i do zobaczenia w, przy następnej naprawie. Pa!